Końskowola to nie tylko zabytki, to również ponad 200-letnia tradycja upraw roślin ozdobnych i owocowych. Rozpoczęła ją księżna Izabela Czartoryska w początkach XIX wieku, zakładając w Pożogu ogród o powierzchni około 9 hektarów. To był początek rozwoju ogrodnictwa i sadownictwa w Końskowoli. Obecnie co roku w Końskowoli z inicjatywy Zrzeszenia Producentów Róż odbywa się Święto Róż, promujące najnowsze osiągnięcia szkółkarstwa i ogrodnictwa. Końskowola to zagłębie różane, stanowiące prawie połowę łącznej produkcji róż w Polsce. Znajduje się tu siedziba Wojewódzkiego Ośrodka Postępu Rolniczego. Końskowola to również doskonała jakość i bogaty asortyment wytwarzanych produktów.